Co dzieje się po śmierci? Wstrząsająca i zmieniająca życie opowieść André Luiza. Przygotuj się. To, co usłyszysz teraz, może głęboko wstrząsnąć twoimi najskrytszymi przekonaniami. Być może nigdy więcej nie spojrzysz na życie w ten sam sposób. A co najważniejsze, być może nigdy więcej nie spojrzysz na śmierć w ten sam sposób. André Luiz był zwykłym człowiekiem w oczach społeczeństwa. Poświęconym lekarzem z udaną karierą, ułożonym domem, obowiązkami rodzinnymi i życiem pełnym materialnych zobowiązań. Podobnie jak wielu z nas, uważał, że dobrze wypełnia swoją rolę na ziemi. Ale wszystko zmieniło się w chwili, gdy po raz ostatni zamknął oczy w świecie fizycznym i obudził się w miejscu, którego nigdy by sobie nie wyobraził. Środowisko, w którym się obudził, było po prostu przerażające. Mroczna przestrzeń, otoczona gęstą i ciężką mgłą. Powietrze było duszne, jakby sam tlen niósł ból i udrękę niezliczonych cierpiących dusz. André Luiz nie wiedział, gdzie jest. Nie czuł już ciała, ale jednocześnie nadal oddychał. Sprzeczność, która tylko zwiększała jego panikę. A potem zaczął się prawdziwy koszmar. Ciemne postacie pojawiły się wokół niego. Zniekształcone, groźne sylwetki, które otaczały go krzykami nienawiści i brutalnymi oskarżeniami. Nazywały go tchórzem, niegodnym. Mówiły, że porzucił życie przedwcześnie, że był uciekinierem, bezwartościową istotą. Próbował argumentować, próbował przypomnieć sobie, że jego śmierć była spowodowana poważną chorobą, że walczył do końca, ale te mroczne głosy po prostu nie dawały mu spokoju. A potem nadszedł głód, głód, który rozdzierał ducha jak niewidzialne ostrze, pragnienie, zmęczenie, które wydawało się nie mieć końca. Nawet bez fizycznego ciała André Luiz odczuwał te same potrzeby, co w życiu materialnym, a rozpacz wzrastała z każdą minutą. Wędrował po tej krainie cieni, nie wiedząc, gdzie jest i dokąd idzie. Po drodze znajdował dziwne liście i, opanowany potrzebą przetrwania, jadł je bez zastanawiania się nad konsekwencjami. Pił wodę z mętnych kałuż, nie przejmując się smakiem ani wyglądem. Jego jedyną myślą było kontynuować, w jakiś sposób kontynuować. Ale cierpienie psychiczne było jeszcze większe niż fizyczne. Pytał siebie w środku agonii, dlaczego? Dlaczego tu jestem? Nie zasługuję na to, nie byłem złym człowiekiem. I właśnie tutaj pojawia się brutalna prawda. W ciągu swojego życia André Luiz był doskonałym profesjonalistą.
Ale zaniedbał własne zdrowie, pielęgnował nałogi, nadużywał i zapomniał o naturalnych prawach, które rządzą równowagą między ciałem, umysłem i duchem. Za fasadą sukcesu i cnoty był nieodpowiedzialny z darem życia, który mu został dany. Ale w momencie, gdy jego cierpienie wydawało się osiągnąć limit, kiedy nie miał już sił, by iść, wydarzyło się coś zaskakującego. Mimo że był ateistą, mimo że przez całe życie zaprzeczał istnieniu jakiejkolwiek wyższej siły, André Luiz w desperackim geście zaczął się modlić. Wołał, błagał o pomoc, o ratunek, o odpowiedź do jakiejkolwiek istoty, do jakiejkolwiek siły, która mogłaby go usłyszeć. A potem nadeszła pomoc. Z ciemności wyłonił się starzec o spokojnym spojrzeniu i ciepłym głosie. Podszedł do André Luiza i powiedział: odpocznij, musisz odzyskać siły. Gdy ponownie otworzył oczy, André Luiz nie był już w ciemnościach. Teraz znajdował się w pokoju pełnym światła, białego, miękkiego i przytulnego światła, innego niż wszystko, co kiedykolwiek wcześniej czuł. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczucie ulgi ogarnęło jego duszę. Ten pan wyjaśnił mu, że znajdują się w kolonii duchowej, w wyższej sferze, ale wciąż blisko ziemi. Było to miejsce poświęcone przyjmowaniu i odzyskiwaniu cierpiących duchów. I tam André Luiz zaczął rozumieć trudne prawdy o swojej nowej rzeczywistości. Każdy z nas nosi w swojej istocie dokładny zapis wszystkich wyborów, myśli, uczuć i postaw, jakie mieliśmy w życiu fizycznym. Nic nie pozostaje niezauważone. Żadne działanie nie zostaje zapomniane. Wszystko, absolutnie wszystko, ma bezpośredni wpływ na naszą rzeczywistość po śmierci. Cierpienie, którego doświadczył André Luiz, nie było boską karą. Było naturalną konsekwencją, bezpośrednią odpowiedzią na sposób, w jaki żył. I tutaj pojawia się pytanie, którego nie można już odkładać. Jak żyjesz swoim życiem? Historia André Luiza na tym się nie kończy. Stopniowo spotkał się ponownie ze swoją matką, która żyła na wyższych planach. Odkrył, że jej modlitwy były kluczowe dla jego powrotu do zdrowia. Z drugiej strony dowiedział się również, że jego ojciec, choć był uważany za człowieka o dobrej reputacji na ziemi, znajdował się zagubiony w gęstych strefach planu duchowego z powodu hipokryzji i braku skruchy. André Luiz był świadkiem wspaniałych zjawisk. Widział wspaniałe projekcje duchowe, uczestniczył w spotkaniach oświeconych duchów, słyszał niebiańskie pieśni pochodzące z wyższych sfer Zauważył, że śmierć, daleka od bycia końcem, była jedynie początkiem, portalem, nowym etapem nauki, z prawami, zasadami i nieuniknionymi konsekwencjami. Największa lekcja, jaką z tego wszystkiego wyniósł, jest jasna, bezpośrednia i niemożliwa do zignorowania. Po śmierci spotkamy się twarzą w twarz z naszą świadomością i tylko ona zdecyduje, gdzie się obudzimy, w świetle czy w ciemności. Nie ma od tego ucieczki, nie ma wymówek. W tym momencie nie ma masek, które by się oparły. Twoje życie jest teraz. Twoje wybory są teraz. Historia André Luiza jest zaproszeniem, a jednocześnie pilnym ostrzeżeniem. W każdej sekundzie budujesz scenariusz własnego przebudzenia po drugiej stronie. A ty? Czy jesteś gotowy stawić czoła wynikom swoich wyborów? Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, nie ignoruj jej, zastanów się, zmień się, ewoluuj, póki jeszcze jest czas, bo uwierz, to, co cię czeka później, zależy dokładnie od życia, które prowadzisz teraz.